Wczoraj żeśmy żegnali Ryszarda Wroczyńskiego, Rysia, jak również wszystkich członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, którzy odeszli w ostatnim czasie.
Moi drodzy, dzisiaj, tak jak już rozpoczęliśmy to na mszy świętej, bo również w intencji zarówno żywych, jak i zmarłych członków sprawowana była ta Eucharystia, szczególne święto Matki Bożej Różańcowej. To wielkie zwycięstwo, jakie odbyło się w roku 1571 roku pod Lepanto, to nie tylko wydarzenie religijne, ale także i polityczne. I może w tym szczególnym dniu, może jest to też jakieś przesłanie dla delegatów 23. Walnego Zjazdu tutaj w Środzie Śląskiej, żeby nieraz spojrzeć właśnie na tą historię, bo z niej przede wszystkim trzeba czerpać te podstawy. Za tych, którzy zakładali ten ruch, tych, którzy już odeszli, pomódlmy się teraz słowami modlitwy Pańskiej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Przywitać nie gościa, ale naszego tutaj wybranego na Dolnym Śląsku przewodniczącego. Witam przewodniczącego Komisji Krajowej Piotra Dudę. Witam gospodarza, pana Andrzeja Bielskiego, sekretarza gminy, który w imieniu burmistrza gminy Środa Śląska zaszczycił nas swoją obecnością. Księdza już witam jak zaocznie. <laughs> Koleżanki i koledzy, wreszcie witam was wszystkich, delegatów, gości. Przepraszam, Tomek Surowiec. Witam cię serdecznie. Tomku Surowiec. Długoletni przewodniczący Solidarności MPK. To też nasza żywa legenda Solidarności Dolnośląskiej. Witam was bardzo serdecznie na tym naszym walnym zebraniu. Witam w gościnnym grodzie Starym Grodzie w Środzie Śląskiej. Bardzo proszę o zabranie głosu gościa, który zaszczycił nas swoją obecnością, pana sekretarza. Bardzo proszę.
Państwo, drodzy delegaci Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, mam ogromną przyjemność i wielki zaszczyt być tutaj wśród Państwa w tej okoliczności bardzo dla mnie szczególnej, ponieważ jest to związek bardzo historyczny. O jego zasługach chyba nie trzeba mówić. Państwo tworzycie historię i tworzyliście tę wielką polską historię. Ja bardzo cieszę się, że w Środzie Śląskiej możecie zapisać kolejny rozdział historii naszego związku. Z wielką przyjemnością rozpoznaję twarze, które znam z mediów, z prasy. Bardzo cieszę się, że będę przysłuchiwał się Państwa obradom. Jest to dla mnie nowość. I oczywiście w imieniu nieobecnego, ale usprawiedliwionego burmistrza Środy Śląskiej chciałbym życzyć Państwu owocnych obrad i wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za dobre słowo. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Ja widzę, że został wybrany jednogłośnie. Koleżanki i koledzy, w związku z tym też nastąpił wakat w prezydium na funkcji wiceprzewodniczącego. Chcielibyśmy oczywiście uzupełnić ten wakat. I tutaj, jeżeli pozwolicie, zaproponowałbym kandydaturę kolegi Kwaśniewskiego z Politechniki. Proszę się pokazać. Jest to też doświadczony działacz, powiedziałbym osoba, która niejedno zebranie prowadziła, także ma doskonałe rozeznanie w tych kwestiach. Czy są inne kandydatury? Nie widzę. Kto z koleżanek i kolegów jest za przyjęciem tej kandydatury? Bardzo proszę podnieść mandat do góry. Dziękuję bardzo.